Ekonomia w jednej lekcji o podatkach, przygotowanie do egzaminu na doradcę podatkowego, źródła prawa i wykładnia prawa, pytania od dwudziestu jeden. dwadzieścia jeden. Dniem wejścia w życie rozporządzenia ministra a. Może być dzień ogłoszenia tego aktu w Monitorze Polskim Rzeczypospolitej Polskiej, jeżeli ważny interes państwa wymaga natychmiastowego wejścia w życie aktu normatywnego i zasady demokratycznego państwa prawnego nie stoją temu na przeszkodzie. B. Może być dzień ogłoszenia tego aktu w Dzienniku Ustaw Rzeczypospolitej Polskiej, jeżeli ważny interes państwa wymaga natychmiastowego wejścia w życie aktu normatywnego i zasady demokratycznego państwa prawnego nie stoją temu na przeszkodzie. C. Może być tylko czternasty dzień od dnia ogłoszenia tego aktu, bowiem krótszy termin naruszałby zasady demokratycznego państwa prawnego. Zaglądamy do ustawy o ogłaszaniu aktów normatywnych, którą już przywoływaliśmy ostatnio. W artykule czwartym w ustępie drugim jest mowa o tym, że w uzasadnionych przypadkach akty normatywne mogą wchodzić w życie w terminie krótszym niż czternaście dni i, uwaga, a jeżeli ważny interes państwa wymaga natychmiastowego wejścia w życie aktu normatywnego i zasady demokratycznego państwa prawnego nie stoją temu na przeszkodzie, dniem wejścia w życie może być dzień ogłoszenia tego aktu w dzienniku urzędowym. A jaki to jest dziennik urzędowy, to o tym jest mowa w artykule dziewiątym tejże ustawy. Przypominam, ustęp pierwszy. W Dzienniku Ustaw Rzeczypospolitej Polskiej ogłasza się i tu wymienione między innymi rozporządzenia. Zatem prawidłowa odpowiedź na pytanie dniem wejścia w życie rozporządzenia ministra może być dzień ogłoszenia tego aktu w Dzienniku Ustaw Rzeczypospolitej Polskiej. Prawidłowa odpowiedź B. Jeżeli ważny interes państwa wymaga natychmiastowego wejścia w życie aktu normatywnego i zasady demokratycznego państwa prawnego nie stoją temu na przeszkodzie. Artykuł czwarty i dziewiąty ustawy o ogłaszaniu aktów. dwadzieścia dwa. Wnioskowanie a maiori ad minus oznacza, że, czyli a maiori ad minus to jest z większego na mniejsze. Jeżeli komuś wolno więcej, to tym bardziej wolno mu mniej. B. Jeżeli komuś zakazane jest mniej, to tym bardziej, to tym samym zakazane jest więcej. C. Nie można wprowadzać rozróżnień tam, gdzie ustawa ich nie wprowadza. Prawidłowa odpowiedź to odpowiedź A. Jeżeli komuś wolno więcej, to tym bardziej wolno mu mniej, bo a maiori ad minus to jest z większego na mniejsze.
Pytanie dwadzieścia trzy. Wnioskowanie a minori ad maius oznacza odwrotnie, z mniejszego na większy. Jeżeli komuś wolno więcej, to tym bardziej wolno mniej. B. Jeżeli komuś zakazane jest mniej, to tym bardziej zakazane jest więcej. C. Nie można wprowadzać rozróżnień tam, gdzie ustawa ich nie wprowadza. Prawidłowa odpowiedź to odpowiedź B. Jeżeli komuś zakazane jest mniej, to tym bardziej zakazane jest więcej. A minori ad maius, czyli z mniejszego na większy. Odsyłam do publikacji już przywoływanej ostatnio. Jeśli chodzi o wykładnię prawa, dwadzieścia osiem wykładów ze wstępu do prawoznawstwa doktora Macieja Koszowskiego. Pytanie dwadzieścia cztery. Zasady i tryb wydawania aktów prawa miejscowego określa artykuł dziewięćdziesiąt cztery Konstytucji. Akty prawa miejscowego, organy samorządu terytorialnego oraz terenowe organy administracji rządowej na podstawie i w granicach upoważnień zawartych w ustawie ustanawiają akty prawa miejscowego obowiązującego na obszarze działania tych organów. Zasady i tryb wydawania aktów prawa miejscowego określa ustawa. Zatem zasady i tryb wydawania aktów prawa miejscowego określa A. Ustawa. dwadzieścia pięć. Akty prawa miejscowego ustanawia A. Sejm, B. Organ samorządu terytorialnego, C. Senat. Ten sam artykuł dziewięćdziesiąt cztery Konstytucji. Organy samorządu terytorialnego oraz terenowe organy administracji rządowej na podstawie w granicach upoważnień zawartych w ustawie ustanawiają akty prawa miejscowego. Zatem akty prawa miejscowego ustanawia organ samorządu terytorialnego. Odpowiedź B. dwadzieścia sześć. Zasady oraz tryb zawierania umów międzynarodowych określa A. Ustawa, B. Rozporządzenie, C. Zarządzenie ministra spraw zagranicznych. Artykuł osiemdziesiąt dziewięć Konstytucji mówi o ratyfikacji umów międzynarodowych i w ustępie trzecim tego artykułu jest mowa, że zasady oraz tryb zawierania, ratyfikowania i wypowiadania umów międzynarodowych określa ustawa. Zatem zasady oraz tryb zawierania umów międzynarodowych określa A. Ustawa. dwadzieścia siedem. Do ustalania powszechnie obowiązującej wykładni ustaw umocowany jest A. Sąd Najwyższy, B. Trybunał Konstytucyjny, C. Żaden z powyższych organów. Artykuł dwieście trzydzieści dziewięć Konstytucji w ustępie drugim wskazuje, że postępowanie w sprawach o ustalenie przez Trybunał Konstytucyjny powszechnie obowiązującej wykładni ustaw wszczęte przed wejściem w życie Konstytucji podlega umorzeniu.
Zatem Konstytucja pozbawiła Trybunał Konstytucyjny prawa ustalania powszechnie obowiązującej wykładni ustaw. Nie ma go też Sąd Najwyższy. Zatem do ustalania powszechnie obowiązującej wykładni ustaw umocowany jest żaden z powyższych organów. Reguły wnioskowań a contrario oznaczają wnioskowanie z przeciwieństwa. B. dwadzieścia dziewięć. Wykładnia celowościowa polega na odwołaniu się do, jak sama nazwa wskazuje, celu przepisu. trzydzieści. Normy prawne bezwzględnie obowiązujące określane są jako jus cogens. trzydzieści jeden. Na gruncie prawa podatkowego pierwszeństwo ma wykładnia B językowa przed systemową i przed celowościową. trzydzieści dwa. Zasada clara non sunt interpretanda oznacza, że a. Poddaje się interpretacji każdy przepis, b. Nie interpretuje się przepisu, jeżeli nie budzi wątpliwości, c. Każdą interpretację przepisu należy uzasadnić. Oczywiście odpowiedź B. Nie interpretuje się przepisu, jeżeli nie budzi wątpliwości. Zasada lege non distinguente oznacza, że a. Ustawa danego działania nie zakazuje, a więc jest dozwolone. B. W procesie wykładni przepisu nie można wprowadzać rozróżnień tam, gdzie ich ustawa nie wprowadza. C. Nie można naruszać zasady proporcjonalności. Prawidłowa odpowiedź B. W procesie wykładni przepisu nie można wprowadzać rozróżnień tam, gdzie ich ustawa nie wprowadza. trzydzieści cztery. Do zadań Naczelnego Sądu Administracyjnego nie należy. To proszę zwracać uwagę zawsze na to, czy, ma, czy mamy wskazać odpowiedź pozytywną czy negatywną. Do zadań Naczelnego Sądu Administracyjnego nie należy a. Podejmowanie uchwał mających moc zasad prawnych, b. Sprawowanie nadzoru nad działalnością wojewódzkich sądów administracyjnych, w tym rozpoznawanie środków odwoławczych od ich orzeczeń, c. Podejmowanie uchwał wyjaśniających zagadnienia prawne. Na pewno B należy do zadań, C należy do, do zadań Naczelnego Sądu Administracyjnego. W artykule piętnastym ustawy Prawo o postępowaniu przed sądami administracyjnymi są wymienione zadania, właściwość N S A. Naczelny Sąd Administracyjny rozpoznaje środki odwoławcze od orzeczeń wojewódzkich sądów administracyjnych stosownie do przepisów ustawy. Podejmuje uchwały mające na celu wyjaśnienie przepisów prawnych, których stosowanie wywołało rozbieżności w orzecznictwie sądów administracyjnych.
Podejmuje uchwały zawierające rozstrzygnięcie zagadnień prawnych budzących poważne wątpliwości w konkretnej sprawie sądowo-administracyjnej. Rozstrzyga spory, rozpoznaje inne sprawy należące do właściwości N S A na mocy odrębnych ustaw. Zatem do zadań Naczelnego Sądu Administracyjnego nie należy podejmowanie uchwał mających moc zasad prawnych. trzydzieści pięć. Uchwała Rady Gminy zmieniająca stawki podatku od nieruchomości została wydana w czerwcu dwa tysiące piętnastego roku i została opublikowana czternastego lipca dwa tysiące piętnastego roku. Nowe stawki podatku będą mogły być zastosowane: A od piętnastego lipca dwa tysiące piętnastego, B od pierwszego sierpnia dwa tysiące piętnastego, C od pierwszego stycznia dwa tysiące szesnastego. Zgodnie z artykułem dwadzieścia ustawy o podatkach i opłatach lokalnych, górne granice stawek kwotowych obowiązujące w danym roku podatkowym ulegają corocznie zmianie na następny rok podatkowy w stopniu odpowiadającym wskaźnikowi cen towarów i usług konsumpcyjnych w okresie pierwszego półrocza roku, w którym stawki ulegają zmianie w stosunku do analogicznego okresu roku poprzedniego. Ustawa nie daje możliwości regulacji zmiany stawek w ciągu roku uchwałą Rady Gminy, zatem to od nowego roku mogą obowiązywać nowe stawki, czyli na pytanie uchwała Rady Gminy zmieniająca stawki podatku od nieruchomości została wydana w czerwcu dwa tysiące piętnastego roku, opublikowana czternastego lipca dwa tysiące piętnastego. Nowe stawki podatku będą mogły być zastosowane od pierwszego stycznia dwa tysiące szesnastego roku. Odpowiedź C. trzydzieści sześć. W razie sprzeczności prawa krajowego, ustawy, rozporządzenia z jasnym i bezwarunkowym przepisem dyrektywy unijnej, a. Na dyrektywę może się powołać wyłącznie podatnik, jednostka, wywodząc z niej prawo, prawa. B. Na dyrektywę może się powołać zarówno podatnik, jednostka, wywodząc z niej prawa, jak i organ podatkowy, nakładając na podatnika obowiązki. C. Dyrektywa nie może naruszać prymatu ustawy i nie ma wówczas zastosowania. Na dyrektywę, prawidłowa odpowiedź to odpowiedź A. Na dyrektywę może się powołać wyłącznie podatnik, jednostka, wywodząc z niej prawa. Na tych warunkach, że jest jasno i bezwarunkowo, bez, bez, że przepis jest jasno i bezwarunkowo w dyrektywie sformułowany. trzydzieści siedem. Rozporządzenie unijne A. Obowiązuje w Polsce bezpośrednio i ma charakter powszechnie obowiązującego źródła prawa. B. Wymaga uprzedniej implementacji w prawie krajowym. C. Nie wiąże jednostek, a jedynie organy administracji rządowej.
Artykuł dwieście osiemdziesiąty ósmy Traktatu o funkcjonowaniu Unii Europejskiej. W celu wykonania kompetencji Unii instytucje przyjmują rozporządzenia, dyrektywy, decyzje, zalecenia i opinie. Rozporządzenie ma zasięg ogólny, wiąże w całości i jest bezpośrednio stosowane we wszystkich państwach członkowskich. Zatem rozporządzenie unijne obowiązuje w Polsce bezpośrednio i ma charakter powszechnie obowiązującego źródła prawa. Odpowiedź A. trzydzieści osiem. Dniem wejścia w życie ustawy podatkowej jest A. Dzień podpisania ustawy przez prezydenta R P, B. Dzień opublikowania ustawy w Dzienniku Ustaw, C. Dzień wskazany w ustawie. Oczywiście odpowiedź C jest prawidłowa, dzień wskazany w ustawie. Pytanie trzydzieści dziewięć. Umowa międzynarodowa ratyfikowana za uprzednią zgodą wyrażoną w ustawie ma pierwszeństwo przed przepisem ustawy i rozporządzenia, ma pierwszeństwo stosowania przed przepisami ustawy i rozporządzenia, ale mogą się na nią powoływać tylko podatnicy, a nie organy podatkowe. C. Nie ma pierwszeństwa ani przed ustawą, ani przed rozporządzeniem. Artykuł dziewięćdziesiąt jeden Konstytucji. Ratyfikowana umowa międzynarodowa po jej ogłoszeniu w Dzienniku Ustaw Rzeczypospolitej Polskiej stanowi część krajowego porządku prawnego i jest bezpośrednio stosowana, chyba że jej stosowanie jest uzależnione od wydania ustawy. Ustęp drugi tego artykułu. Umowa międzynarodowa ratyfikowana za uprzednią zgodą wyrażoną w ustawie, to mamy ten przypadek, ma pierwszeństwo przed ustawą, jeżeli ustawy tej nie da się pogodzić z umową. Zatem umowa międzynarodowa ratyfikowana za uprzednią zgodą wyrażoną w ustawie ma pierwszeństwo przed przepisami ustawy i rozporządzenia. Odpowiedź A jest prawidłowa. Ostatnie pytanie czterdzieści. Minister finansów może wydawać rozporządzenia A. Tylko na podstawie szczegółowego upoważnienia ustawowego, nie przekraczając jego zakresu. B. Jeżeli upoważni go do tego prezes Rady Ministrów. C. Także bez podstawy ustawowej, jeżeli zagrożona jest realizacja ustawy budżetowej. Oczywiście odpowiedź A. Tylko na podstawie szczegółowego upoważnienia ustawowego, nie przekraczając jego zakresu.